Siemka, tu eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj chcielibyśmy uderzyć w kolejny, niestety, niestety, kolejny hazard. Och, zobaczmy, co my tutaj mamy. Wydamy, zobaczcie, dokładnie cztery przecinek trzy miliony. Zobaczmy, ile dzisiaj na tym zarobimy albo przetracimy. Zacznijmy od tego, co ja w ogóle robię. Jest coś takiego jak artefakty. I teraz takie artefakty krawci się u takiego gościa. Oczywiście mogą nam wypaść z jakichś skrzynek, z zwykłych dungeonów, awalońskich i tak dalej, i tak dalej. Generalnie P V E na całym świecie Albiona może nam rzucić jakieś artefakty. E, I teraz oczywiście awalońskie artefakty będą nam tam bardziej leciały na awalońskich ścieżkach, e, czy w ogóle chyba nie mogą polecieć gdzie indziej. No ale nieważne. E, no, jeszcze awalońskie dungeony oczywiście. Ale jeśli chodzi o ogólnie samą ideę artefaktów, no to co? Artefakty są potrzebne nam do używania, do craftu, żeby sobie jakieś tam itemy artefaktowe zrobić, czyli które tam wymagają czegoś tam. Czyli nie mapa, tylko nie to, tylko to, ekwipunek, raczej tablica. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Artefakty. Artefakty to w każdym drzewku kilka broni. Na przykład beerpawsy tutaj, czy kosodusz, czy tutaj marakasy, czy na przykład tutaj boltcastery, czy na przykład taka klata i tak dalej, i tak dalej. W każdym drzewku są bronie zwykłe i są artefakty. I ten każdy z tych artefaktów, każda z tych broni artefaktowych wymaga w swoim krafcie właśnie podstawowych surowców i artefaktu. Zobaczcie, Spirit Hunter też jakiś tam artefakt ma. Tutaj y, też jest jakiś artefakt. Y, oczywiście im wyższy tier, tym więcej te artefakty są warte. Ale nie zawsze nam wypadnie artefakt, jaki chcemy, więc czasami warto by go jakoś skrafcić. Nie można w bezpośredni sposób tego uczynić, tylko przez hazard. Tak, przez takie losowanko. Y, I teraz zobaczcie, mamy tutaj y, w tego gościa, który oczywiście jest od enchantów, od przerabiania runek i tak dalej, i tak dalej, mapek, ma na pierwszej swojej zakładce tutaj do wyboru, czy chcemy zrobić sobie artefakt z czwórkowego, piątkowego, szóstkowego, siódemkowego, ósemkowego, czy chcemy z runek, dusz, relików, czy awalońskich kryształów, shardów, czy chcemy z kategorii wojownika, maga, łowcy, bądź ze wszystkich razem. I teraz tak.
W zależności od tieru, no to hazard tutaj podkręcamy tempo, prawda? Czy czwórka, piątka i tak dalej. Coraz więcej będzie nas to kosztowało. Tutaj tak samo podkręcamy tempo, bo każda kolejna, każda kolejna rzecz, to zobaczcie tutaj na przykład pięćdziesiąt dwa warte, tu już dwieście osiemdziesiąt za sztukę, tysiąc, a tutaj już, a tutaj już, to jest tysiąc, e, nieważne. Zobaczmy na innym. E, tutaj runka, o, tutaj będzie dobrze widać. E, pięć tysięcy, siedemnaście, sześćdziesiąt i sto. E, mniej więcej tak to się powinno rozkładać zawsze. No tam jakieś drobne zawirowania mogą być, w zależności od tego, co się dzieje na marketach, ale tutaj podkręcając sobie tier i podkręcając sobie, z czego to robimy, będą nam rosły koszty. Czyli ja tutaj na przykład sobie wziąłem reliki ósemkowe, które są warte właśnie po te sześćdziesiąt tysięcy. I teraz to, jaką kategorię chcemy, tutaj mamy wtedy dane artefakty. My akurat będziemy przykładowo crafcić z ósemkowych relików, czyli tak sobie zaznaczam i teraz muszę sobie wybrać kategorię. Mogę sobie od razu zobaczyć, ile mniej więcej te artefakty są warte, czyli w czym będę tutaj przebierał. No generalnie, żeby tutaj to się zwróciło, czyli trzy miliony, to bym musiał trafić coś powyżej trzech milionów. No, czyli kategoria pierwsza w ogóle leży. Nieważne co tutaj zrobię, będę do tyłu. Za pięćdziesiąt relików, no nie ma po prostu tutaj artefaktu, który by się opłacał. No dobra, zobaczmy w kategorię drugą. O, tutaj już coś jest. trzy miliony wydam, zwróci mi się, zwróci mi się artefakt za pięć milionów, ale może też coś innego wypaść, co niekoniecznie będzie mi się podobało. Tutaj też w miarę ok, tutaj dalej dupa. No dobra, no to zobaczmy tutaj kolejne. Tutaj średnio, średnio, ale piętnaście milionów tutaj jest. Hmm. No dobra, to tutaj ta kategoria się wydaje najciekawsza. I w tym momencie możecie zrobić sobie, ok, losuję w tej kategorii, jakby wypadnie mi ta świeczka, no to jestem zarobiony. Ale może nam wypaść też taki but i będziemy bardzo niezarobieni. Ale możemy też podjąć większe ryzyko. Całą pulę tych itemów wziąć, całą pulę tych artefaktów, ale zobaczcie, tutaj koszt jest pięćdziesiąt, jeśli wybieramy sobie konkretną kategorię, a tutaj ten koszt jest tylko trzydzieści sześć, czyli o mniej więcej jedną trzecią ograniczamy sobie koszt tego losowania.
Czyli teraz już będzie nas to kosztować tylko, to jak sobie podzielimy, około dwa sto. No, czyli już, już nie tak bardzo będzie to boleć i ewentualna wygrana będzie większa. E, także, no najlepiej by było wylosować sobie taką świeczkę, no piętnaście baniek. Ale, ale mogą nam też inne rzeczy wypaść. Na pewno mamy większą pulę, większe ryzyko, że wypadnie nam syf, ale mniej to kosztuje, więc tutaj już jest wasza, wasza dobra wola, e, co wybieracie. Czy chcecie ograniczyć sobie tutaj na przykład do tej świeczki, że jest mniej rzeczy, będzie więcej was to kosztować, ale większa szansa na tą świeczkę, czy losujecie z pełnej puli, ale za mniejszą liczbę. I tak możecie sobie przejrzeć na każdym tierze. Od czwórkowego do ósemkowego, od relików, znaczy od runek do shardów. Możecie sobie przejrzeć, które mniej więcej powinny wam się jak najbardziej opłacać i sobie po prostu losować. No oczywiście potem trzeba to sprzedać, no bo to nie jest tak, że po prostu czyste pieniądze wam z tego wychodzą, ale to jest kolejny hazard. Kolejny hazard, który stawiam przed wami w Albionie. I teraz właśnie, to jest zabawa. Najlepsza oczywiście jest na ósemkowym i na shardach, gdzie możemy sobie na przykład taki za dziesięć baniek wyciągnąć, yy, chociaż tutaj może to nie do końca jest super. O, jest tutaj na przykład piętnaście baniek. Dobra, sprawdziłem sobie, do kadzielnicy to jest ten. Strasznie potaniał, kiedyś był chyba pięćdziesiąt milionów. No whatever, teraz najdroższe są te nabudki. No, w każdym razie, no dwa razy drożej, tutaj znowu dajemy, no prawie dwa razy drożej, no i tu prawie dwa razy większa nagroda, także znowu się skaluje. No ale my się zabawmy dzisiaj w reliki. Także ósemkowe reliki mógłbym, mógłbym sobie tutaj ograniczyć do tej świeczki, ale co tam. Zalosujmy za wszystko. Zobaczmy, co z tej puli nam poleci. O, co tutaj nam wypadło? sześćset tysięcy, czyli generalnie na tym losowaniu, jak widzieliście też w plecaczku, zniknęło nam całkiem sporo pieniędzy. Czyli zalosowałem za dwa miliony sto tysięcy, a wylosowałem artefakt za sześćset tysięcy. Czyli półtorej miliona za to kliknięcie jestem po prostu do tyłu. Zalosujmy drugi raz i... O! No i tutaj wypadł mi artefakt za pięć milionów. Czyli ogólnie wydałem na tą zabawę jakieś tam cztery miliony dwieście tysięcy, cztery miliony, a nie, cztery miliony trzysta tysięcy, tak, na początku kazałem wam przecież zapamiętać. No i zarobiłem. W tym momencie zarobiłem, bo wypadło mi pięć milionów sześćset tysięcy. E, czyli około po odjęciu podatków będę milion do przodu za taką zabawę. No i teraz tak, zobaczcie, co mi z pierwszego wleciało, co mi z drugiego wleciało. E, fart w ogóle, że wyszedłem na plus.
bo mogło być dużo gorzej. Mogłem wylosować dwa takie badziewne artefakty, albo jakiś inny. A mogłem też wylosować świeczkę, więc tutaj mogłem nawet dwie świeczki wylosować. Mogłem z tych cztery, trzy miliona zrobić trzydzieści. Także tutaj jest zabawa przed wami. Jeśli chcecie się w to bawić i jak bardzo chcecie sobie ryzyko podkręcić, bo to właśnie w zależności od tego, jak sobie, jak sobie tam ustalicie ten, można powiedzieć, próg, jak bardzo chcecie sobie kołem fortuny zakręcić, tak bardzo możecie albo przegrać, albo wygrać. Także pozostawiam was, można powiedzieć, z kolejnym hazardem w ręku. I cóż, jeśli macie jaja, możecie się bawić, jeśli nie macie, możecie odpuścić. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku.